Siemaneczko, moi drodzy, z tej strony Anonim. Sorry za jakość nagrania, ale nagrywam to telefonem, który ma dość słaby mikrofon, także jakość dźwięku jest dość mizerna, ale nie o to tutaj chodzi. Chciałem was poinformować, że mój pobyt tutaj, prawda, oczywiście jestem, jeżeli ktoś nie wie, jestem u brata, u mojej chrześnicy, przyjechałem ich odwiedzić podczas moich ferii, się przedłuży do poniedziałku i dopiero będę miał możliwość fizyczną nagrania filmiku z Metka we wtorek lub w środę, także materiał się na pewno ukaże do piątku, to jest pewne. Serwera oczywiście Thespia, w przyszłości z Balmory, ale to jeszcze zobaczymy. Ale o co chodzi w tym filmiku? Otóż, moi drodzy, założyłem swojego własnego fanpage'a. Gorąco was do niego oczywiście zapraszam. Macie link w opisie filmu oraz możecie kliknąć do adnotacji na filmie, która was na niego przeniesie. I oczywiście tam będę opublikował róż-, różne ciekawe informacje a propos filmów, kiedy film, jaki film i tak dalej. Także gorąco was zapraszam do zlajkowania mojego fanpage'a. A druga sprawa, chciałem was po prostu was poinformować, sorry za drobne zamknięcie, że no nie kończę z YouTube'em, tylko mam dalej przerwę, żebyście się nie martwili. Od razu pozdrawiam Pawełka, który pisał, że kończę z Tespi. Niestety z Tespi nie skończę, mój drogi, będę nagrywał dalej, o ile będzie w miarę oglądana. Także tyle ode mnie, gorąco pozdrawiam z tej strony stary Anonim, a czy stare BINO, nowy Anonim. Wracamy do nagrywania w środę lub w czwartek, także tyle ode mnie, lajkujcie fanpage'a. Na razie.